Dzisiejszy odcinek chyba będzie troszkę bardziej refleksyjny, dlatego że chciałabym porozmawiać o marzeniach i ich wpływie na nasze życie, ale dokładniej o tym, że realizacja marzeń nie zawsze przynosi tylko szczęście. W życiu potrzebujemy każdej emocji. Smutek, radość, spokój, złość, euforię, a nawet rozczarowanie. Każda z nich jest ważna, bo nasz świat jest przecież dualny. Światło i ciemność, dobro i zło, yin i yang. I właśnie pomiędzy tymi biegunami kryją się różnorodne doświadczenia, które tworzą naszą rzeczywistość. Marzenia są kluczowe. Bez nich życie może wydawać się puste. Wielu z nas inspiruje się poradami o tworzeniu map, tworzeniu zeszytów inspiracji czy zamienianiu marzeń w cele. Sama uwielbiam realizować marzenia, które stają się moimi celami. Ale każde marzenie ma swoje dwie strony. Wejście i zejście, a pośrodku szczyt. I właśnie o tej mniej oczywistej stronie marzeń chciałabym dziś opowiedzieć. Dlaczego realizacja marzeń nie zawsze daje szczęście? Czasami dążymy do spełnienia marzenia, myśląc, że szczęście jest jedyną emocją, która będzie nam towarzyszyć na końcu drogi. A jednak zdarza się, że osiągamy wymarzony cel i czujemy rozczarowanie. Na przykład wyczekiwana podróż do wymarzonego miejsca. Wyobraź sobie, że od lat marzysz o wyjeździe do Paryża. Oglądasz zdjęcia wieży Eiffla, spacerów nad Sekwaną, malowniczych kawiarni, kolorowych makaroników. Wyobrażasz sobie może romantyczną atmosferę, zapierające dech w piersiach widoki. No i w końcu udaje Ci się zrealizować to marzenie. Kupujesz bilety, rezerwujesz hotel, ale gdy już tam jesteś, okazuje się, że miasto jest zatłoczone, są tam tłumy turysta, utrudniają oni zwiedzanie, a ceny są astronomiczne. Dopada Cię tak zwany syndrom paryski. Jest to dolegliwość występująca u turystów, najczęściej japońskich, którzy odwiedzając Paryż odkrywają, że miasto totalnie nie spełnia ich oczekiwań, a ich wymarzony czy znany z literatury obraz Paryża zdecydowanie różni się od współczesnej rzeczywistości. A zamiast więc romantycznej atmosfery czujesz zmęczenie i frustrację. Zamiast szczęścia pojawia się myśl, ej, to nie tak miało wyglądać. Albo na przykład marzysz, żeby zjeść w jakiejś renomowanej restauracji, takiej na przykład, która ma jakąś gwiazdkę Michelin. Zbierasz na to pieniądze, rezerwujesz stolik, oczywiście z dużym wyprzedzeniem i z niecierpliwością czekasz na tą wyjątkową okazję. No i wreszcie, gdy nadchodzi ten dzień, oczywiście restauracja robi wrażenie, elegancki wystrój, idealnie złożone serwetki, kelnerzy w smokingach. Jednak kiedy otrzymujesz swoje danie, odkrywasz, że porcje są mikroskopijne, a smak, choć finezyjny, to wcale Cię nie zachwyca. Wracasz do domu głodna, rozczarowana i zastanawiasz się, dlaczego tak bardzo idealizowałaś tą chwilę.
Albo na przykład Twoim marzeniem jest napisanie książki. Wiele osób tak ma. Poświęcasz miesiące, a może nawet lata na tworzenie swojej historii. Masz w głowie obraz, że po jej wydaniu ludzie będą Cię podziwiać. Otrzymujesz pozytywne recenzje, a Twoja praca zmienia czyjeś życie. W końcu udaje Ci się opublikować książkę, ale rzeczywistość okazuje się zupełnie inna. Sprzedaż jest niska, recenzje przeciętne, a zamiast szczęścia czujesz pustkę. Myślisz sobie, czy to wszystko było tego warte? Rozczarowanie uświadamia Ci, że sama publikacja książki nie rozwiązała Twoich wewnętrznych potrzeb, ani nie dała poczucia spełnienia, na które liczyłaś. Dlaczego więc realizacja marzeń nie zawsze daje nam szczęście? Dlatego, że marzenia często stają się w naszej wyobraźni czymś perfekcyjnym, niemal idealnym. Tworzymy w głowie obrazy pełne idealnych emocji, wyjątkowych doświadczeń, bezproblemowych rezultatów. Wyobrażamy sobie, że realizacja marzenia przyniesie wyłącznie szczęście i spełnienie. W rzeczywistości jednak życie rzadko odpowiada naszym fantazjom. Rzeczywistość bywa bardziej złożona. Miejsce, które wydawało się może magiczne, tak naprawdę jest przeciętne, a osiągnięcie wymarzonego celu może wiązać się z wysiłkiem, frustracją czy dodatkowymi konsekwencjami, których wcześniej nie przewidzieliśmy. Idealizacja marzeń prowadzi do nieuniknionego zderzenia z rzeczywistością, co z kolei skutkuje rozczarowaniem. Ale pamiętajcie o tym, że sam proces jest cenniejszy od efektu, dlatego że podróż ku realizacji marzenia często okazuje się dużo bardziej wartościowa niż samo osiągnięcie celu. W trakcie drogi uczymy się nowych umiejętności, poznajemy ciekawych ludzi, zdobywamy doświadczenia, które nas wzbogacają. Każdy krok ku marzeniu, każda przeszkoda, którą pokonujemy, kształtuje nas i naszą osobowość. Kiedy osiągamy cel, moment radości może być krótkotrwały, bo brakuje już wyzwań, które nas napędzały. Ale zostaje pytanie, co dalej? No i jeśli skupimy się wyłącznie na rezultacie, to łatwo przeoczyć nam piękno samego procesu. Rozczarowanie po realizacji marzenia może być trudnym, ale niezwykle wartościowym doświadczeniem. Często dopiero wtedy, gdy zaczynamy głębiej analizować swoje potrzeby, pragnienia i oczekiwania, możemy wtedy zadać sobie pytania: dlaczego to mnie rozczarowało? Czego tak naprawdę chciałam? Co mnie uszczęśliwia? Rozczarowanie wtedy staje się okazją do zmiany perspektywy i lepszego poznania siebie. Dzięki niemu możemy zrewidować nasze wartości i dostosować cele do aktualnych potrzeb, a także zacząć budować nowe marzenia w bardziej świadomy sposób. I choć uczucie zawodu bywa bolesne, paradoksalnie może nas wzbogacić, ucząc akceptacji i elastyczności wobec życia.
Proces coachingowy, który prowadzę, jest przestrzenią, w której kobiety mogą bezpiecznie zmierzyć się z emocjami związanymi z realizacją swoich marzeń. Rozczarowanie, choć trudne, jest naturalnym elementem drogi do celów, a moja rola jako coacha polega na wsparciu w przejściu przez ten etap i wyciągnięcia z niego wartościowych lekcji. W procesach coachingowych, które proponuję, koncentrujemy się na kilku kluczowych aspektach. Pierwszym z nich jest akceptacja emocji, dlatego że w zasadzie od dzieciństwa uczymy się tłumić emocje, szczególnie te trudne, jak frustracja, zawód czy smutek. Na sesjach coachingowych pomagamy sobie uświadomić, że te emocje są naturalne i nie muszą być wrogiem. Mogą być naszym drogowskazem. Zachęcam kobiety, by pozwoliły sobie poczuć swoje emocje, a potem zadały sobie pytanie, co ta sytuacja mówi mi o moich wartościach, potrzebach i oczekiwaniach. Drugim elementem jest analiza i nauka na przyszłość. Podczas sesji wspólnie analizujemy doświadczenie związane z realizacją marzenia. Przyglądamy się temu, co poszło dobrze, co mogło wyglądać inaczej i gdzie pojawiła się różnica między oczekiwaniami a rzeczywistością. I nie, nie chodzi tu o ocenianie siebie, ale o zrozumienie, jak to doświadczenie może mnie wzmocnić na przyszłość. Taka refleksja daje ogromną moc do świadomego planowania kolejnych kroków. I trzecie, to jest poczucie własnej wartości niezależnie od osiągnięć. Wiele kobiet, z którymi pracuję, mierzy swoją wartość przez pryzmat osiągnięć. W coachingu skupiamy się na budowaniu poczucia własnej wartości opartego na tym, kim jesteśmy, a nie tylko na tym, co osiągamy. To pozwala na głębsze zrozumienie siebie i swoich potrzeb bez poczucia, że każde rozczarowanie jest osobistą porażką. I po czwarte, rozczarowanie nie oznacza końca marzeń, to tylko etap. W procesie coachingowym pomagamy przekształcić trudne emocje w nową energię do działania. Na sesjach pracujemy nad redefinicją marzeń, dostosowaniem ich do tego, kim teraz jesteśmy i wyznaczaniem kolejnych celów. Kluczowe jest uświadomienie sobie, że każda zmiana, nawet bolesna, otwiera nowe drzwi. I po piąte, to wspieram w odkrywaniu to, co naprawdę daje spełnienie. W trakcie pracy coachingowej skupiamy się na odkrywaniu prawdziwych wartości i potrzeb, które kryją się za marzeniami. Czasami okazuje się, że to nie samo osiągnięcie celu jest kluczowe, ale emocje, które chcemy dzięki niemu poczuć. Wolność, spokój, radość, satysfakcja. Wspólnie szukamy sposobów, by te uczucia wprowadzić do życia niezależnie od konkretnego celu.
Kobiety, które sięgają po swoje marzenia, potrzebują wsparcia. Z doświadczenia wiem, że wiele kobiet, z którymi pracuję, czuje ogromną presję, żeby być idealną, zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Realizacja marzeń, choć piękna, bywa trudnym procesem, a rozczarowanie może sprawić, że zaczynamy wątpić w siebie. Moim celem jest pomóc kobietom zrozumieć, że ich wartość nie zależy od tego, ile marzeń spełnią, ale od tego, jak uczą się na tej drodze kochać siebie i akceptować każdą część swojej historii. Pamiętaj, moja droga słuchaczko, że jedno rozczarowanie to nie koniec Twojej podróży. Czasem wystarczy zmienić kierunek, a czasem spojrzeć na swoją mapę życia z nowej perspektywy. A ja jako coach jestem tutaj, by Cię w tym wspierać. Zapraszam do kontaktu.